Okej, Clowen. Musimy znaleźć twój kask. Chociaż śmiesznie bez, śmiesznie bez niego wygląda. <laughs> Ej, to nie jest śmieszne. No, no dobra. Musimy zadzwonić na policję i złapać tego bandytę. No, musimy to zrobić. Eee.
Hmm. Halo? O, aha.
Ej, halo? Ej, dawaj mi telefon. Dawaj.
Co tam się dzieje?
Halo, halo? No bo właśnie bandyta jest.
O, i co?
Ukradł nam... Mi kask ukradł.
Mhm, warto ile?
Musimy go złapać.
Mm, no, okej.
Waltyk
A strzelał chociaż, czy cokolwiek?
strzelił do nas.
O, a dostał ktoś?
Nie.
Mm, dobra. To już się tym zajmuję. Swoją pałką. Idę do was. Halo, już jestem.
Dobrze, otwieramy panu.
O, jestem, dobra.
Dzień dobry.
No to jak wygląda sprawa?
Bo chciał nam ukraść samochód najpierw, ale nie miał kluczyków.
Mhm. A mogą mieć takie sprzęty do przecież odpalania go. Od, czy odjechał?
A, no. Trochę chyba zapomniałem.
No dobra, e, jak najwięcej musicie mi odpowiedzi- opowiedzieć. Dobra, e, czyli tak, e, strzelał i jeszcze próbował, próba ukradnięcia, dobra. Dobra, chodźcie ze mną, go znajdziemy może.
Okej.
Jak wyglądał?
Miał maskę. No, maskę miał czarną taką.
Coś szczególnego? Jakiś zez w oczach, cokolwiek, ja nie wiem. Usta jakieś krwawe czy cokolwiek.
Yy, tak.
Usta krwawe miał? Czy co?
Nie wiem, miał maskę po prostu.
A zeza mówiłem? Miał zeza czy coś?
Tak miał.
Mm. Oj, sorry. E, to może być chyba Klimpers. Klimpers. On wyszedł z więzienia e, trzy tygodnie temu. Ja sądziłem, że będzie sprawiał kłopoty. No dobra, e, to idziemy go złapać.
No niech pan zobaczy, jak ja wyglądam bez kasku.
Ja znam jego kryjówkę.
Bez kasku.
<laughs> <laughs>
Ej, to nie jest śmieszne.
Nie, żartuję. Dobra, idziemy.
Ap.
Ej!
Wcale!
Do władzy? Dobra. Wiem, przepraszam, że się śmieję. Dobra, idziemy go szukać. Ja wiem, gdzie jest jego kryjówka. Może tam być.
Chodźmy.
A kogo to jest bryka wasza? Bo...
Tak, nasza.
A, to możemy wziąć... Tak? Bo szybciej nam to zajmie.
Tak.
Dobra, wchodzimy.
Tak.
O, i jak dojedziemy...
A, świnek, nie pchaj się.
O, so, stop!
Ach, ach. Tak, tak, tak.
Jak dojedziemy, to ważne jest, żebyście nie atakowali go.
Dobrze.
Tylko ja.
Tutaj?
Tak, wysiadamy. Potrzymacie mi kajdanki, jak y, ten, to będę go łapał, to no.
E, jasne.
Szukamy go.
Szukamy.
Ha, naiwnie myślą, że jest. Ale normalnie mógł strzelić. Tak!
A, tu jest!
A, nie, nie! Spokojnie, gonię go! Stój! A, nie! O tak! Dopadnąć. A, o! A, o!
Mamy kajdanki.
Stać, bo strzelam! O!
Kajdanki, a!
O! A, nie! Dobra, pójdę z wami. Dziękuję, że pomogliście mi go złapać.
Dobrze.
Wynagrodzenie się należy. Workiem, który schował o tutaj, o tutaj. Ej, no to był genialny plan.
Super! Nie był.
A, jeszcze oddaj mi kask. Ten głupi kask już zły wyrzuciłem. Wiem, że nie. A, no dobra, dobra już.
Dawaj kask!
Ej.
Dobra, dobra.
Już, już oddaję.
Mój kask, mój kask.
Zgadnij, za jaką kryjówką jest. Hmm. Na pewno tu. O, tu.
Och, dzięki wielkie.
No jak ty mnie znasz? Już sześciu lat to samo robisz. Więc nic dziwnego.
Ach, super, dziękuję.
Tu wasze wynagrodzenie. I wybierzcie sobie którąś tą. Każda ma pięćsetkę, więc ja, ja biorę tą, nie wiem jak wy.
Super!
Weźcie to.
Super, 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 super!
I już pójdziemy sobie do więzienia.
Super!
Nie.
Dziękuję! Do widzenia!
Pomóżcie, to wam dam sto tysięcy.
Tam na pewno, pa!
Milion.
Pa.
Eee.
Ach, super! Jej! Ale super! Wreszcie masz swój kask. No. Hmm. Co z tymi pieniędzami robimy? Ha. Oszczędzamy. I wpłacamy na konto. Właśnie. Super. Chodźmy do domu. Tak.